Produkcja ekologiczna jest systemem zarządzania gospodarstwem, która łączy najkorzystniejsze dla przyrody praktyki w zakresie bioróżnorodności, ochrony zasobów naturalnych, dobrostanu zwierząt. Z jednej strony jest to system, który spełnia dwie tak naprawdę funkcje, zarówno społeczną, czyli ochronę środowiska i wspieranie bioróżnorodności, z drugiej strony tą stronę najważniejszą, czyli produkcję żywności, produkcję produktów ekologicznych, która dostarczana jest dla wymagającego klienta poszukującego produktów wysokiej jakości. Każdy producent, który chce przystąpić do systemu rolnictwa ekologicznego, musi dokonać zgłoszenia do wybranej przez siebie jednostki certyfikującej. Jego wniosek zgłoszeniowy jest rejestrowany przez Wojewódzkiego Inspektora Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych i od tego momentu zaczyna się proces przestawiania tego gospodarstwa na system rolnictwa ekologicznego. Ten proces przestawiania, okres konwersji trwa 2 lata, a w przypadku upraw wieloletnich, takie jak uprawy sadownicze, jabłonie, maliny, ten okres konwersji trwa 3 lata. Po 3 czy 2 latach danego okresu konwersji producent po przejściu procesu kontroli, certyfikacji otrzymuje certyfikat potwierdzający zgodność z wymaganiami produkcji rolnictwa ekologicznego, który upoważnia go do stosowania znaku logo rolnictwa ekologicznego i wtedy może swoje produkty właśnie sprzedawać jako produkty ekologiczne. Te wymagania są określone w rozporządzeniu Komisji Europejskiej 2018/848, jak i w ustawie o rolnictwie ekologicznym.
Rolnik, który chce rozpocząć gospodarowanie metodami ekologicznymi potwierdzone certyfikatem, musi spełnić wiele wymagań. Pomimo tego rośnie liczba producentów zainteresowanych przystąpieniem do tego systemu. To, czy gospodarowanie w systemie ekologicznym się opłaca, zależy od wielu czynników. Ważna jest także świadomość konsumencka, która ciągle wzrasta i coraz większy jest popyt na produkty ekologiczne.
Gospodarstwo ekologiczne u Machockich funkcjonuje już od 2005 roku. Przygodę z uprawą warzyw, owoców zaczęli moi rodzice. Później w 2017 roku przepisali to na mnie. No i wtedy też weszliśmy w większą ilość warzyw, owoców. Zaczęliśmy przetwarzać te produkty, które były w nadwyżce, na soki, dżemy, przetwory różnego rodzaju w ramach rolniczego handlu detalicznego. Rolnictwem ekologicznym zajmujemy się od 2005 roku.
Od wtedy też mamy certyfikat ekologiczny, ale tak naprawdę całe życie było uprawiane wszystko ekologicznie, bo nigdy nie stosowaliśmy żadnych środków chemicznych. Ekologia jest działem ciężkim w uprawie, bo no niestety trzeba wszystko oplewić ręcznie, trzeba wiedzieć, jak zadbać o te rośliny w sposób naturalny, bez użycia właśnie gotowych produktów, które można znaleźć w każdym sklepie. Powierzchnia gospodarstwa to 7 hektarów, gdzie uprawiana jest głównie malina, truskawka, sad śliwkowy, wszystkie możliwe podstawowe warzywa jak ziemniak, burak, cebula, por, pomidory, ogórki, papryka, marchewka, pietruszka, takie rzeczy, które każdy potrzebuje w swoim domu. Ekologia na 100%, czyli również naturalne zapylanie trzmielami po prostu, które nam ładnie latają w tunelu i zapylają pomidorki. Gospodarstwo położone jest w terenie tak naprawdę leśnym, bo z każdej strony mamy lasy lub nieużytki. No i odwiedzają nas sąsiedzi w postaci sarenek i obgryzają nam maliny, zjadają owoce, liście. No i z tej maliny w tym roku już nic nie będzie. W uprawie ekologicznej musimy się liczyć też z dużą ilością plewienia, no bo nie opryskamy od chwastów. Te maliny były już plewione 2 razy w tym roku. Teraz trzeba będzie jeszcze raz wejść i oplewić, no bo jak widać zarasta. W naszym gospodarstwie używamy środków ochrony roślin tylko i wyłącznie tych, które są dopuszczone do stosowania właśnie w gospodarstwach ekologicznych. Robimy też swoje nawozy, wyciągi z pokrzyw, ze skrzypu, wrotycz, wszystkie takie zioła, które pomagają w uprawie, no to też sami przetwarzamy.
Tak jak widać, stosujemy agrotkaninę. Ona powoduje, że trzyma wilgoć, mniej jest chwastów. Wiadomo, że chwasty są tam wokół roślinek, ale to naprawdę jest dużo mniej pracy. Inaczej nie dalibyśmy rady bez tego. Ponieważ jeżeli jest pogoda wilgotna, deszcze padają, te chwasty nieubłagalnie rosną, <laughs> jest trudno sobie poradzić z nimi, trudno jest kogokolwiek nająć, jest problem z pracownikami. No takie są realia w dzisiejszych czasach.
Nasze gospodarstwo bierze udział w konkursach ekologicznych. Jak jeszcze było na rodziców, to właśnie zajęli pierwsze miejsce w 2013 roku. Później już na mnie w 2019 i w tym roku obecnym też pierwsze miejsce jako najlepsze gospodarstwo ekologiczne w województwie świętokrzyskim. Sprzedaż w naszym gospodarstwie odbywa się w zasadzie w trzech miejscach, trzech możliwościach. Dużo osób przyjeżdża do nas na miejsce bezpośrednio, kupić sobie warzywa prosto z pola. Co tydzień w każdą środę robię też dostawy do Kielc. Mam 3 punkty konkretne, klienci składają zamówienia, ja te zamówienia tutaj pakuję i rozwożę po tych trzech miejscach, więc mają szybko też i sprawnie odbiór w Kielcach, blisko domu. I w każdą sobotę też jeździmy na ekobazarek w Kielcach, na ulicy Batalionów Chłopskich 50. I tam właśnie też klienci przychodzą do nas po zakupy świeżych warzyw, owoców.
Rynek produktów ekologicznych w Polsce należy do rozwijających się i najbardziej perspektywicznych sektorów produkcji i handlu w kraju. Gospodarstwa ekologiczne stanowią obecnie w Polsce 3% powierzchni upraw. Polska słynie z produkcji certyfikowanych jabłek oraz owoców miękkich, m.in. truskawek, jagód, aronii i porzeczek. W Polsce zaczyna się rozwijać także produkcja ekologicznego mleka oraz wyrób certyfikowanych serów. W całej Unii Europejskiej obowiązuje jedno wspólne logo, które ułatwia konsumentom rozpoznanie produktów ekologicznych.